Piękna jest sądecka ziemia, piękna nasza ukochana. Wokół lasy się zielenią, wspólnie w lesie zabaw siana. Wody głosów szumią fale, szumi wiatr po górki w lesie. Domy pięknych toną w sadach, pieśń sądecką echo niesie. Kocha ludzkich ojców ziemię, broni pieśni obyczaje. Szumią fale Dunaj.
Moja przygoda z żeglarstwem, jak i moich dzieci, tak na dobre rozpoczęła się w latach 60. po zakupieniu żaglówki typu BM. W każde wakacje i pogodne niedziele pływaliśmy z dziećmi po Jeziorze Rożnowskim.
Dzieci jak się urodziły, między nimi były pewne przerwy, to znaczy Tadeusz jako pierwszy oczywiście syn pierworodny, następny był po 2 latach, a następny po 4 latach. W związku z tym, <clears throat> jak można powiedzieć, że od samego początku oni po prostu z tym w ogóle z żeglarstwem jako takim mieli do czynienia, no bo po prostu dzieci, będąc bardzo młode, ale już pływali. Jak się już na rękach, jak się już tam zaczęli chodzić na nóżkach małych, to już na jacht się po prostu jeździło zawsze w soboty i niedzielę. W efekcie później, jak oni w miarę dorastania, no to pierwszy Tadeusz zrobił stopień żeglarza. Po 2 latach znowu zaraz zrobił Gerard. A znowu po paru latach zrobił znowu Wiesiek. I tak zaczęli dreptać w górę tych uprawnień żeglarskich i stopni żeglarskich. W efekcie, jak już byli starsi, już w okresie licealnym, tutaj w Nowym Sączu te liceum kończyli, uczęszczali i kończyli, to załapali się oczywiście na sądecki Dunajec, który był szkołą w ogóle żeglarzy sądeckich generalnie, do dziś dnia zresztą jest. W efekcie oni wiele rejsów tym Dunajcem odbyli i to prawdopodobnie spowodowało w pewnym momencie, kiedy już stali się dorosłymi i studentami, spowodowało, że po prostu doszli do wniosku, że nie ma jak mieć własny jacht. To w ten czas się od nikogo nie jest zależny, pływa się gdzie się chce. I to była chyba siła motoryczna w ogóle przystąpienia do budowy. Pierwszym elementem, który przywieźli tutaj, to przywieźli wręgi, te podstawowe, które gdzieś tam znaleźli w Gdyni i tu o ten domek postawili i to był taki pierwszy początek budowy. No, jak widać, tu jest tak mało, mało miejsca, ale jednak taką decyzję podjęli. Tutaj postawili szwele takie kolejowe, a na tych szwelach położyli szyny, a na tych szynach zbudowali taki stojak, na którym zaczęli układać te wręgi, a następnie sprowadzali z hut te burty, blachy burtowe i tak rozpoczęła się budowa, która trwała kilka lat. W 1985 roku, w momencie, kiedy tą budowę rozpoczęto, jeden z moich synów wziął dziekankę, a był na czwartym roku medycyny w tym czasie, i pojechał do Kanady. Na zaproszenie innych żeglarzy zresztą. No i tam oczywiście został i zaczął pracować. Drugi syn, który też studiował na weterynarii, też wziął dziekankę i zaczął tu budować. I to wpływały podstawowe środki na tą budowę.
Zamówienia na te materiały wystawiał najczęściej, gdzie to było niezbędnie konieczne, najczęściej wystawiał Nowosądecki Okręgowy Związek Żeglarski, czy to w zaopatrzeniu żywnościowym, czy to w zaopatrzeniu materiałowym. Jeśli ktoś usłyszał, że młodzi studenci budują w ogródku przydomowym jacht, to po prostu po pierwszym zdziwieniu, że coś takiego w ogóle się ma miejsce, robią wszystko, żeby pomóc, mimo oczywiście ich tam różnego typu ograniczeń. No oczywiście jak ten jacht został zbudowany, no to na przyczepie podczołgowych przewieźliśmy go do Szczecina. Tam przeszedł wszystkie próby niezbędne, żeby uzyskać certyfikat na pływanie na Pomorzach i oceanach, które wypadły pozytywnie. Później oczywiście uroczyste, jak to mówię, chrzciny, która była moja żona, Alicja, matka chrzestna.
Płyń szczęśliwie po morzach i oceanach i sław imię polskiego żeglarza.
Hurra! Wyszło pięknie! Bandera!
I jacht po tych takich ostatnich przygotowaniach w kwietniu w 1990 roku z żeglarzami popłynął do Toronto.